Cześć, mam na imię Jarek, a mieszkam w Chinach od jedenastu lat. A dzisiaj spotkaliśmy się z kolegą, to jest właśnie on. To jest kucharz Belg słodyczy w, w biurze wizowym i przy okazji pojechałem dziewczynom, koleżankom i znajomym kupić czekolady, które on produkuje. czternaście juanów, siedemdziesiąt dwa procent zawartość czekolady, takie trufle. No, sklep jest przetrzebiony po walentynkach poważnie. Zostały jeszcze jakieś z Bożego Narodzenia resztki. Jakieś tutaj. Ale co chcę pokazać, to chcę pokazać, jak wygląda opakowanie na rynek chiński. Przede wszystkim wszystko jest po chińsku. To jest belgijska firma. Ceny są fantastyczne. Po prostu, bo oni produkują na miejscu, zdecydowali się. Mają fabrykę w Belgii. Stosują receptury belgijskie. Robią dla dzieci takie czaderskie opakowania. Wszystko są czekolady białe, czarne, gorzkie, półgorzkie. Prowadzi również sprzedaż detaliczną, bo detal jest ważną częścią również e, e, biznesu. E, posiadają również, to się bardzo dobrze sprzedaje, ostatnio kupowałem um, w biurze na e, walentynki. To są czekoladki w postaci takiego jak gdyby e, kosmetyków do oczu, nie wiem jak to się nazywa. Bardzo fajna sprawa, bardzo mocno to się sprzedaje. E, też dobrze się sprzedają, e, e, zobaczę tutaj, nie, nie mogę wyciągnąć tego. Sprzedają się bardzo dobrze e, takie gourmet pralinki. Firma się nazywa Sans. Um, zwróćcie uwagę, jakie piękne opakowania, e, jaka uroda opakowań. E, ceny są naprawdę atrakcyjne. Generalnie są trzy razy mniejsze niż w Europie. Zacznijmy od tego. A te same czekoladki by kosztowały o wiele więcej, ale jego pralinki są po prostu, to są masterpieces. I on uderza w górną półkę czekoladową, czyli sześćdziesiąt pięć plus procent czekolady. Chińczycy bardzo lubią to, to jest bardzo ekskluzywne. Ostatnio Godiva weszła z tymi produktami również tutaj na rynki chińskie. Um, tak jak mówię, podkreślam, uroda opakowania. Te, te pudełka się chce wziąć, są śliczne, uśmiechają się. To jest nie, <clears throat> nietrafione, ale to opakowanie szło na Europę i on tylko po prostu wstawił niebieskie, fioletowe. Fiolet to jest kolor, kolor duchów. Natomiast pozostałe y, są w gruncie rzeczy wiernymi kopiami produktu, który sprzedaje jego firma w Belgii. Um, dokładnie identyczne, tylko są pakowane tutaj i e, sprzedawane tutaj na rynku. Sprzedawane na rynku chińskim się bardzo dobrze sprzedają. Mają sklep na Taobao, a mają a, sklep tutaj przyfabryczny. Również sprzedają przy pomocy dealerów na WeChacie. A, Urocze są te opakowania. Każdorazowo jak wracam z tego sklepu i przywożę koleżankom te czekoladki w tych opakowaniach, one są szczerze naprawdę ucieszone. Różnego rodzaju gorzkie czekolady. Również produkuje on swojego takiego orzeszki, drobną konfekcję, mikro bomboniereczki i to wszystko jest w gruncie rzeczy butik, a produkty w gruncie rzeczy przyznam, że ma te same, jedynie się tylko opakowania zmieniają. E, są bardzo ładne, e, mają podpisaną umowę z Disneyem, e, z Hersheyem, z innymi. Również sprzedają e, wersje takie jak Maltesers w U K. Ci, co znają U K, to wiedzą, jak fajne są te Malteserki, te produkty. Również ma takie seryjne, jak gdyby, nie wiem jak to się nazywa, odpadki z produkcji, czy załóżmy jako kontroli jakości nie przeszło, bo jest powiedzmy popękana czy zarysowana. No to jest fantastyczne. I owoce, i serki. I to za grosze, za dwa dolary, za dolara to sprzedaje. Tutaj również popakowane spadki z produkcji, które naprawdę można tanio kupić. Jeśli ktoś, jak ktoś jest jeszcze łasuchem, jakieś niedo, niedodrukowane wyraźnie, bo to widać, że tu nie poszedł druk na taśmie dobrze przy pakowaniu. Jak coś nie poszło dobrze, jeśli ktoś jest smakoszem tych słodyczy, no to może kupić za grosze jego cudowne produkty. No ja osobiście jestem smakoszem jego e, słodyczy z tego tytułu, że on kupuje czekoladę bezpośrednio obok tej fabryki, w której się znajduje. Znajduje się brytyjska fabryka e, Harry czy Gary Callebaut. To jest największy producent czekolady na świecie, największy plantator ziarna kakaowego. I tutaj właśnie w Suzhou również mają własną fabrykę, dostarczają dla Oreo, dla Hershey'a, dla Mondelez. O kurczę, tutaj takie coś takiego nie widziałem jeszcze. A nie, to jest to samo. I dużo fajnych produktów. Myślę, że gdyby polska konfekcja słodyczowa zdecydowała się na Chiny, jest potężny rynek do wzięcia. Ruch jest cały czas w tym sklepie, ludzie przychodzą, zamawiają, a dostawcy przychodzą i um, wszelkiego rodzaju dostawcy Ubera również, bo tutaj zamawiają im te słodycze. Słodycze są fajne jako prezenty. Słodycze są również fajne jako, jako wyrazy e, zadowolenia czy wyrazy szacunku. Um, ja z wszystkimi klientami, którymi współpracuję i tymi, co mnie dobrze traktują, i tymi, co mnie zimno traktują, zawsze im, szczególnie paniom w biurach, przywożę e, takie słodycze. E, raz, że to jest drobny gest, to niewiele kosztuje, patrzcie, dwanaście juanów to nie są pieniądze za coś takiego. Ale sam gest, no to zwykle się daje w Chinach dwa, dwa opakowania, ale sam gest wystarczy. I szczególnie ci ludzie, którzy są na, e, na niższych szczeblach drabiny korporacyjnej, e, księgowe, e, panie w logistyce, e, panie asystentki, e, czy wszelkiego rodzaju e, Pomoc biurowa. Od względy właśnie takich osób zabiegam i doceniam ich ciężką pracę, gdyż to oni są, one są kółkami maszyny, która napędza bardzo często i wspiera moje e, przedsięwzięcia, czy sprzedaż, czy kontakty. I to wywołuje, tak prawdę mówiąc, e, bardzo fajny, zwrotny efekt e, przyjaźni. E, wyślij, daj komuś serce, to ci ktoś odda dwa serca. Patrzcie, jakie piękne opakowanie. Matisse. Matisse to są fran- francuskie takie, um, francuskie, nawet ma tą serię również Godiva, francuskie e, trufle. Bardzo dobre. To kiedyś jadłem, bardzo fajny zrobił. E, wygląda to jak e, orzechy pistacjo i to są czekoladki o smaku orzechów pistacjo. Naprawdę fantastyczny smak, cudowny. Zresztą muszę przyznać, on jest szefem, e, e, kucharzem od czekolad i on ma ogromną inwencję, jeśli chodzi o przygotowanie tych produktów i wynajdywanie tych produktów i wynajdywanie rynku do sprzedaży. I muszę przyznać, że ma głowę do tego. E, ciekawostka, on sprzedał e, swoje udziały w tej firmie, bo on to zaczynał sam to tutaj, sprzedał większemu kooperantowi chińskiemu, który jeszcze bardziej rozszerza rynek, bo przeważnie Chińczycy tak robią. Jak podpatrzą dobry produkt czy dobrą sprzedaż, no to oni się natychmiast do tego chcą przyłączyć. Jeśli ktoś się nie chce wykupić, no generalnie Chińczycy chcą wykupować, no to prawdopodobnie skopiują. No i tym słodkim akcentem tyle na tyle. Mam na imię Jarek, a pozdrawiam rodaków na świecie, wszechświecie. Kończę ten krótki post. A przypominam, zaczęliśmy odliczanie do dwunastu lat. No nie przypominam, tyle co się chwalę. Także już wkrótce będzie dwanaście lat. Dziękuję i do usłyszenia.